Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.
Czy Jarek mnie wkurwiał generalnie chyba już od prawie początku. Tymi swoimi opowieściami, no ja to... On się powinien zamienić chyba na zawód z księdzem, nie? Powinien opowiadać te kazania sam pomyślał. Ja strasznie to w sobie dusiłem i po prostu jeśli wsiadł na Michała, który jest od niego słabszy fizycznie i psychicznie, po to, żeby kurwa mu zwrócić uwagę, to dlaczego mi nie zwrócił uwagi, nie? A ja tego nie toleruję i nie jestem w stanie tego przeskoczyć. Dlaczego na Michała i dlaczego go wyzwał tchórza? Nie? No. Dlatego powiedziałem, że to chyba ty jesteś tchórzem. I była sekunda i przysięgam, że kurwa gdyby się posadził, to bym mu wyjebał, nie? No ale moim zdaniem sprzedał grupę, no i jeżeli wchodziłem do programu, to sobie wymyśliłem tak, że moim jakby przeciwnikiem jest Wielki Brat, a nie grupa, nie? No i jeśli ktoś się godzi na takie zadanie, no to dla mnie to jest na maksa słabe. Nie można sprzedawać grupy. To jest proste. Jarek mi to zarzucał, że jestem w trzecim reality show i sobie daję radę. To nieprawda, bo w pierwszym programie byłem z Klaudiuszem i robiliśmy 2 albo 3 razy więcej numerów takich w pierwszym programie. Nie miałem żadnego doświadczenia, a tak samo się przeciwstawiałem Wielkiemu Bratu, ani grupie. Każdy ma prawo robić to, co chce, prawda? Jeśli ona tam śpiewa muzykę dance, a mówi mi, że ona nie śpiewa disco polo, ona śpiewa muzykę dance. Dlaczego krytykuję disco polo? Ani jedna, ani druga muzyka nie jest mi bliska. Ale jakby z zachowania jej, no jest odpowiedź. No, czy zrobi karierę? Mogę powiedzieć tak albo nie. Mówię nie. I mam do tego prawo. Kuba zapytał, czy jest fajną dziewczyną. Mi się nie podoba, ale obiektywnie mówię tak. Kuba mówi, ale mówiłeś co innego. Ja mówię, mówiłem co innego, no bo mi się ona nie podoba. Ale obiektywnie jest fajną dziewczyną. No to tam widziałem, że się tylko zesrała i tam zaczęła coś gadać na mnie. No to czy zrobi karierę? No moim zdaniem nie. Natomiast Sasza, szok. W wieku 18 lat taki sukces odnieść?
To jest jakaś nieprawda. Z takim głosem. Myślę, że naprawdę może bardzo wiele zawdzięczać swoim rodzicom, że ją tak wychowali. No, dziewczyna w wieku lat 18, nieprawdopodobna wiedza merytoryczna. Rozmawiamy sobie na przykład o niemym kinie, o burleskach z początku wieku, o czarno-białych filmach, o Buñuelu, o Viscontim. Rozmawiamy sobie i ona ma naprawdę, naprawdę ma zielone pojęcie, ta dziewczyna. W wieku 18 lat? Dla mnie tak. I nie spodziewałem się tego, że po 7 latach mogę spotkać, myślę, że zajebistego przyjaciela, jakim jest Marcin Boyce, Marcin Miller. Bo jesteśmy zupełnie inni. I to mnie najbardziej kręci, że ja jestem od mocnej muzy, on jest od disco polo, ja się ubieram inaczej, on się ubiera inaczej, jeździ innym samochodem niż ja, mamy jakby wszystko zupełnie inne, a jednak jesteśmy razem. Bez słów. Dogadujemy się kompletnie bez słów. Jeśli ktoś gra disco polo, to niech sobie gra. To nie jest moja muzyka, ale każdy ma prawo robić to, co chce. I wiesz, no mi się podoba muzyka mocno rockowa i nie kumam jakby na przykład zespołu Savage, gdzie ma 3 funty i tin tan, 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 ti tan, ta, tan. Ale widzę Marcina, któremu się to zajebiście podoba. Po prostu szok. I mówię, może rzeczywiście coś w tym jest. I każdy ma prawo robić to, co chce, prawda? Takie jest życie. On sobie wybrał to i ja mam dla niego pełen szacunek. A okazał się człowiekiem, który na przykład bardzo dobrze się zna na geografii, na historii. Jego wiedza jest bardzo duża. Ja miałem z nim o czym gadać. Na każdym kroku mieliśmy wspólny temat. I dlaczego przyklejać na przykład jemu naklejkę disco polowca, że musi być durniem? Nie, nieprawda. On pokazał całej Polsce, że chłopak, który śpiewa disco polo, może być wrażliwy, może być super poetą. Ja już jestem po raz trzeci w programie i nigdy nie potrafiłem przewidzieć, kto wygra. Też przegrałem z Alicją i wydawało mi się to niemożliwe, dlatego dzisiaj startowałem z Jarkiem i z jak on ma na imię? Mariolą? I z Mariolą, no to mówię, jest 50-50, tak jakby 33% każdy. Każdy może wypaść. Słuchajcie, to jest reality show. Tu jest... Nic nie jest do przewidzenia. Nie ma takiej opcji, no, za każdym razem jest coś innego.
Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.